Siema, witam na kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj odcinek ze startu boksu PvP, a ze mną?
Witajcie.
Ze mną Franek. Dobra, nie przedłużam i lecimy z tym koksem. Chodź, chłopie. Ale się boję. Iu, iu. Jesteś obok mnie? Musimy się trzymać razem, chłopie. Trzymamy się razem, nie odstępujemy. Bo jeszcze się nie możemy bić, tak? A możemy się już bić, dobra. Możemy się już bić, okej. Dobra, chodź do tych, będziemy kopać, musimy kopać. Chodź. Jesteś? Jesteś. Kopiemy! Jo, ale szybko kopiemy! Ale zbiera... O kurde, co jest? Wywaliło mnie. Ciebie też jakoś przesunęło?
Tak.
O, dobra. Juuu. Ale to leci. Ale my to kopiemy, ale my to kopiemy. O, zdropnąłem czerwone coś! Skarpeta? Co? Skarpeta! Ale jaja. Jedziemy! Dobra, czyli już wiem, jak zdobyć skarpetę, no nie? Wiem już, jak zdobyć skarpetę. O, mam już dwie skarpety! Juuu. Lecimy! Kopiesz te emeraldy? O, jesteśmy obok siebie tutaj. Siema. Ale to nawala. Mam nadzieję, że nie jest za głośno na nagraniu. Dobra, zaraz się skończy nam to wszystko tutaj. Nie no, ja wcześniej w ogóle nie grałem na box PvP, no nie? Ale teraz mi się mega spodobał box PvP na przykład. Wejdźmy na dach! Trzeba wejść na dach, tam jest dużo tego.
On został w ogóle zrobiony dopiero niedawno.
No niedawno został zrobiony. Ty, mam już praktycznie stak tego żółtka. Tego czegoś. I 4 skarpetki, wow. To mi Czemu mi nagle co chwila znika ilość tych emeraldów? Yo, GZ. Ładnie. Kopiemy to. Kopiemy gałganów. Jo, mam już 5 skarpetek. Mega. Nie, lecimy. Dobra. Jak coś, widzowie, to też piszcie w komentarzu, czy coś źle robimy. Chodź, Franek, do złota. O, zresetowało się. Ale chodź do złota teraz. Ej, spróbujmy zabić tego w żelaznej zbroi, czy nie?
I czemu mnie walnął? Bijemy go? Nie? Dobra. Ale jak coś, to też szukamy sojuszu, no nie? Bez przesady, żeby każdego bić. Dobra, chodź. Do złota. Ziu, kopiemy. Kopaj to, kopaj to. Kopaj to, gałganie. Kopaj to. Mam nadzieję, że się trzymamy blisko, tak? Jesteśmy blisko siebie, no nie? Dobra, jesteś tu, okej.